Rozmawiam z Piotrem Roguckim, liderem zespołu Coma. Witaj.
Witam.
Chciałam zapytać o płytę, nad którą pracujecie. Czy będzie ona nawiązywać do poprzednich płyt? Tematycznie, klimatycznie?
Przede wszystkim mamy bardzo przyjemny czas w tym momencie z zespołem. Jest to najprzyjemniejszy okres w działalności zespołu, kiedy materiał dopiero powstaje. Kiedy jesteśmy zamknięci w swoich własnych pomysłach i wszystko jest jeszcze możliwe. Ponieważ wtedy zawsze jest wrażenie, że nagrywamy tą najważniejszą i najlepszą płytę. Oczywiście to wrażenie zawsze zmienia się po wydaniu albumu, bo jak już wszystko jest zapisane i skończone, to zazwyczaj chcielibyśmy coś poprawiać. No ale teraz jesteśmy na tym pięknym etapie, kiedy jeszcze wszystko jest możliwe i dlatego nie odbieraj nam tej przyjemności. <laughs>
Moja naiwna, gdy czołem, czołem o bruk, tajemna stróżka życia o smaku chleba i rdzy. To moja waleczna z bezmyślnej szarpaniny, kiedy go w nos trafiłem, psia krew mnie w łydkę gryzł. Oto moja rumiana, dowód słusznego trudu albo wrażenia, jakie czyniła ruda z czwartej B. Oto moja leniwa krew, senny naciek purpury, a to ta słodka ciecz zamknięta w systemie rurek. To moja w zachodzie słońca mieniąca się rosa na palcu spod noża do ryb. Moja zmieszana krew, zmieszana z twoją na wiek, oto moja milcząca krew, w nią wpisany mój kres, oto moja płynąca za wykres wędloną przez rurkę na płytki szpitala w Złotnikach krew. Moja ochrona czerwona, przed głodem ochrona, na garbie wytartym ty tlen mi dostarczysz, ty bańki mi tlenu do mózgu, do naczyń. Karmiąca mnie matka, dożylnia królowa, początku mojego zagadka, nienasycona, soczysty bewsztyk z musztardą. Krwawica codzienna poza darmo, to strup na kolanie i amen w pacierzu, i amen w pacierzu, i amen.
Wiesz co, nie wiem, kiedy powstanie płyta. Mamy dużo czasu, z niczym nam się nie śpieszy. Materiał będzie obszerny dla nas. Mogę tylko zaznaczyć, że jest to bardzo ważny materiał. Ale na pewno nie będzie tematycznie nawiązywał do poprzednich dokonań, bo u nas każdy album, mimo że czasami nie jest koncept albumem, zawiera jakąś koncepcję. Tutaj mamy nową koncepcję, nowy pomysł, zarówno pod względem formalnym, jak i pod względem treści, która będzie zawarta w tej muzyce i no i czekamy, co z tego wyniknie.
A przyjdzie czas, przyjdzie próby chmury z kuby na PZZ 0 RH plus chętnie otoczę sobie krwi. Otoczę sobie krwi. A przyjdzie czas, przyjdzie próby chmury z kuby na PZZ 0 RH plus chętnie otoczę sobie krwi. Otoczę sobie, przyjdzie czas, przyjdzie próby chmury z kuby na PZZ 0 RH plus chętnie otoczę sobie krwi. Otoczę sobie krwi.
Zauważyłam, śledząc tak losy zespołu, że lubicie się zaszywać w takich spokojnych miejscach, pracując nad płytą. Pomaga wam to?
O tyle jest łatwiej, że jesteśmy wtedy w stanie skoncentrować się tylko i wyłącznie na muzyce. Kiedy jesteśmy w mieście, odciągają nas mimochodem od prób czy od takiej koncentracji codzienne sprawy. Każdy z nas mieszka w Łodzi. Jeżeli robimy próby w Łodzi, no to nie jesteśmy w stanie zorganizować więcej niż 4 godziny, bo trzeba zrobić pranie, nakarmić psa, zrobić zakupy, ugotować obiad, zaprowadzić dziecko do przedszkola i w ten sposób traci się jakby ten element koncentracji na materiale. Więc takie wyjazdy, to nie o to chodzi, że są modne, ale są skuteczne po prostu.
Pozorna konwersacja, zmanierowany styl, werbalna masturbacja, co za typ? Daj mu pić, daj mu pić, pić, pić. Let's go,
Chciałam jeszcze zapytać O solową karierę. Będzie dalszy ciąg? Tak.
Tak, jak najbardziej. Pracuję nad solowym materiałem i myślę, że moja solowa płyta może... Trudno powiedzieć, która będzie pierwsza, czy Coma, czy moja, ale no, prace przy powstawaniu obu tych albumów są mniej więcej na tym samym etapie.
Woda leży pod powierzchnią, powierzchnią, powierzchnią. Woda leży pod powierzchnią, powierzchnią, powierzchnią.
W jakim klimacie będzie solowa płyta?
Nie wiem.
W jakim klimacie będzie płyta zespołu?
Tego nie da się określić, bo mnie... Znaczy, trudno złapać dystans do pracy, którą się aktualnie wykonuje. To tak jak, nie wiem, czy pływacy, którzy pokonują dystans 100 metrów kraulem, czy wiedzą aktualnie, którzy są w szeregu. Może podskórnie to czują, ale tak naprawdę dopiero jak dopłyną na miejsce, to chyba wiedzą, którzy są, więc my tak naprawdę nie jesteśmy w stanie określić tego, jaki to będzie klimat, dopóki to dzieło nie powstanie i dopóki nie będzie zamknięte. Jak będziemy mogli posłuchać tej płyty, no to będziemy w stanie określić, co to za klimat. Natomiast mamy pewien określony schemat pracy, pewien określony scenariusz działania, pewne punkty, do których dążymy, ale nie wyłączając z tego dążenia takich elementów improwizacji. Najcenniejsze w pracy artystycznej, bo przynoszącej taką lekkość i zaskoczenia. Lubimy tworzyć, wiedząc, że sami jesteśmy w stanie siebie zaskoczyć. No i do takich rzeczy dopuszczamy.
No to ja życzę tylko twórczego tworzenia. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję. Witam serdecznie, nazywam się Piotr Rogucki, jestem wokalistą zespołu Coma. Serdecznie pozdrawiam wszystkich czytelników portalu Timeto.